Moi drodzy, jestem dzisiaj w takim przebraniu. Mamy dzisiaj 80. rocznicę akcji pod Arsenałem. Akcji zbrojnej z 26 marca 1943 roku. Akcja Szarych Szeregów oraz Armii Krajowej przeprowadzona przeciwko niemieckim najeźdźcom. Akcja miała na celu odbicie transportu Jana Bytnara Rudego oraz 20 innych współwięźniów, ale głównie Rudego z rąk oprawców niemieckich przez jego przyjaciół pana Tadeusza Zawadzkiego Zośkę, Alka oraz <clears throat> grupy przyjaciół z Szarych Szeregów. Akcja została przeprowadzona w biały dzień o godzinie około 16:50 do 17, bo już po sprawie odbito Janka, lecz niestety po katowaniu, które odbywało się zbyt długo, Jan Bytnar umarł parę dni później. Wskutek tych ran, wskutek strzelaniny, która tam była pod Arsenałem, zginęło kilku kolegów i przyjaciół głównie, między nimi Alek, przyjaciel Rudego i Zośki, Buzdygan, który został postrzelony, oraz jeszcze jeden, już nie pamiętam kto, ale wiem, że jeszcze jeden zginął niestety. Jeden przynajmniej zakatowany był przez Niemców, bo został niestety złapany podczas wycofywania się. Akcja miała na celu pokazanie ludności Warszawy, że i w ogóle działanie psychologiczne na wroga, że dla Polaków nie ma rzeczy niemożliwych, bo akcję przeprowadzono w biały dzień, bez zamaskowania twarzy. Nasi bohaterowie byli ubrani tak jak ja, mieli zwykłe płaszcze jesienno-wiosenne, czy też wiosenne, mieli takie kapelusze. Nie mieli MP40, ponieważ w uzbrojeniu ich to były m.in. pistolety niemieckie, m.in. P8 Luger, Waltery, dwa pistolety maszynowe Sten, to akurat jest pistolet maszynowy MP40, z którego także Niemcy strzelali. Na pewno też takie zaopatrzyli się, jak odbili Rudego, bo Niemcy byli m.in. strażnicy więźniarki, która jechała z Szucha na Pawiak. Właśnie niemieccy strażnicy i żandarmi byli właśnie w tą broń uzbrojeni, z której strzelali, a także nasi bohaterowie zdobyli parę tych sztuk, 3 czy bodajże 4, nie pamiętam. Kto chce się więcej dowiedzieć o tej historii naszych bohaterów, zapraszam do przeczytania książki Kamienie na szaniec Aleksandra Kamińskiego. Piękna lektura, dla niektórzy może się nauczą, co to znaczy przyjaźń, co to znaczy przyjaciel, jak kochać przyjaciela i co to znaczy prawdziwy przyjaźń, przyjaciel i w ogóle, i co to znaczy ojczyzna w ogóle.
Ja już nie gadam więcej. Pomódlcie się za naszych bohaterów, których wymieniłem, za akcję pod Arsenał, za tych, którzy niestety zginęli pod akcją, bo była to akcja, że po prostu to była akcja odbicia przyjaciela z rąk oprawców. Tylko tyle mogę powiedzieć. A teraz zapraszam na mały filmik, w którym zobaczycie, jak wyglądała ta akcja. No to akurat jest film fabularny, który został nakręcony w latach 70. przez Polskę i zapraszam na ten krótki materiał filmowy. Zapraszam do oglądania.
Uważaj na niego. Co ten Kuba zwariował, przegapi więźniarkę. Rzuć broń! Rzuć!
Słoń! Spokojnie.
Cholerny zamek.
Daj. No już. Za mną! Wychodźcie, jesteście wolni!
Nasi! Gdzie uciekać?
Na starówkę!
Zośka!
Co mam robić?
Uciekaj, na starówkę!
Proszę pana, czy to już powstanie?
Jeszcze nie zjeżdżaj pan, no!
Szybko, szybko, na starówkę, tam!
Panowie, ja nie mogę!
Tam, proszę szybko!
Ja muszę wracać na Pawiak! Tam córka została!
Niech pani ucieka, tam, długą! Niech pani ucieka!
Zakatują!
Proszę, niech pani ucieka!
Jarami! Tyłem! Rudy.
Zośka, nie myślałem, że to zrobicie.